Jacuzzi?
Saunę lubię, jacuzzi lubię, ale kurde, nie lubię miejsc, gdzie się siedzi bez ruchu praktycznie cały czas.
Zawsze możesz machać rękoma, nogami.
No, jak mam się nie ruszać, to mogę iść spać. O. Albo na przykład, nie wiem, obejrzeć jakiś film. A jak mam coś robić, żeby było fajnie i ma mi to sprawiać przyjemność, to raczej po prostu siedzenie w saunie x czasu mnie po prostu nudzi. Chyba że jest dobra muzyka albo coś się dzieje dodatkowo, nie wiem, z kimś mogę porozmawiać, to wtedy spoko. A tak to niekoniecznie. Taka ciekawostka a propos sauny. Sauny teoretycznie nie powinno się robić bezpośrednio po treningu fizycznym, po wysiłku.
To dlaczego na siłowniach są sauny?
No bo sauna jest traktowana jako element odnowy biologicznej, więc fajnie by było zrobić, czy uczęszczać, tak, do tej sauny w ramach, powiedzmy, dnia odpoczynku, więc możesz sobie na przykład mając pełen karnet all inclusive przyjść do sauny, posiedzieć, pomrozić się potem w zimnej wodzie albo w jakiejś kriokomorze. No i koniec, to jest taka sesja regeneracyjna, bo sauna, czy ogólnie ekspozycja na ciepło lub ekspozycja na zimno moduluje też tętno, tak? Czyli może nie w kontekście całodobowym, natomiast wpływa na to, że w trakcie podniesionej temperatury to tętno rośnie. Więc jeśli mamy na przykład mocną aktywność fizyczną, mocny trening i potem jeszcze pójdziemy do sauny, to nasz organizm to potraktuje jako kontynuację treningu, a nie jako relaks. A powinien potraktować jako relaks. A dlaczego są sauny na siłowniach i generalnie czemu są różne dziwne rzeczy czasem na siłowniach, to już nie chciałabym odpowiadać, bo to myślę, że wielokrotnie jest to po prostu jakieś jest to wolna amerykanka tych, którzy są właścicielami tych <laughs> siłowni i je projektują.
Kiedyś było jacuzzi.
No tak, tylko właśnie pytanie, nie? Czy robisz z siłowni miejsce, gdzie masz trenować, czy robisz z tego kompleks multifunkcyjny, gdzie możesz właśnie też zrobić odnowę biologiczną, bo wtedy montujesz też na przykład jakiś gabinet fizjoterapeutyczny, tak? Czy masaże, tak jak masz w Baltice. W Baltice tam obok, jakby w Radissonie, tak? Też jesteś w stanie zrobić siłownię, więc jakby ona była kilkupiętrowa i można by tam było jeszcze zrobić jakąś dobrze wyposażoną siłkę u góry albo na dole, no to w tym momencie masz pełną kompleksową przestrzeń, tak? Do aktywności fizycznej, do relaksacji, do spotkań, także do wszystkiego.